Siemanko, w Wigilię, 24 grudnia, 23, godzina okolice godziny 10. No tak naprawdę po przemyśleniu, po przeleżeniu sprawy będę szedł dzisiaj dalej. Nogi już są spoko, lepiej, zrobiłem troszeczkę szerzej w butach na czubkach, rozwiązując sznurówki, więc no nie ma sensu tu siedzieć, tym bardziej, że ten pokój ani ta miejscowość jakoś mnie tutaj nie urzeka specjalnie, więc po porządnym śniadaniu, po wypiciu chyba 8 kaw i po posprzątaniu pokoiku, po wypiciu całej kawy, jaka tutaj była, nie wiem ile to było, 8, 10 takich kapsułek z takiej kaczki. Są takie, te ekspresy znacie, one są takie sobie, no ale jak się zrobi z 8, to można to jakoś ten. Po wzięciu prysznica, można śmiało powiedzieć, że nic tu po mnie w tym momencie. Jeszcze double check. Nic tutaj nie zostało. Okno otwarte, niech się tu trochę przewietrzy. Jest okej, nie? Dobra. Ważne zostawić po sobie posprzątane. Proszę bardzo. Znane schodki. I przede mną teraz jeszcze uzupełnienie zakupów. Muszę kupić jedzenie. Możliwe, że zapalniczkę, na pewno kawę. Tutaj się niewiele zmieniło. Tam są moje kierunki. Dobra, to idę w takim razie do sklepu jakiegoś. A jednak chciałbym się podzielić tą refleksją moją na temat tych Indyjczyków, Pakistańczyków, co to jest w tej Portugalii. No generalnie rzecz biorąc, nie podoba mi się to, dlatego, bo wszystkie sklepy spożywcze są jakby od nich. Jest ich tam pełno, kurwa, czuję się jak w Delhi. Nie ma w ogóle produktów, które mnie interesują. Oni są jakieś te ich nasionka różne i tak dalej. Słodkie jakieś bułki, niskiej jakości jedzenie. Po prostu nie da się kupić. Wszedłem teraz do sklepu, pochodziłem, nie wiem, z 7 minut próbowałem znaleźć coś, co będzie kurwa znośne, nie? I po prostu no nie znalazłem niczego, nie? Jakby tam nawet nie było chleba, tylko jakieś słodkie, dmuchane bułki. Stoją kurwa w 8 w tych swoich klapkach. No co, to ja też spróbuję tej indyjskich specjałów. Chlebek bardzo zdrowy, widać od razu. No to wygląda zajebiście, nie? Jestem ciekawy tego.
Może na filmie wygląda fajnie, ale nie podoba mi się to miejsce. Jest to gąszcz ścieżek. Ciężko się tu po prostu poruszać. Ciągle się tutaj gubię. Musiałem zrezygnować z tego Garmina na rzecz telefonu i aplikacji Gaia. Jest bardziej, no nie da się tam po prostu na tym Garminie, nie mogę się ogarnąć po prostu co, gdzie, w którą stronę. Jest gąszcz ścieżek tak naprawdę i jak wyznaczam mu cel, gdzie chcę iść, to mnie jakąś dziwną drogą zawsze na dookoła robi. Na szczęście jest godzina 12, dopiero szukamy pozytywów. Jest godzina 12. Prądu mi nie braknie. I tak się znajdę tutaj. Znaczy idę dobrze w tej chwili, tak? Mam wewnętrzne uwarunkowania z uwagi na Wigilię i na to, że tutaj chodzę sam i że dzisiaj jest kolacja wigilijna w wielu domach, a ja będę dzisiaj spał tu. Pomimo tego, że lubię takie coś, to gdzieś to się na mnie odbija od środka, więc to mi trochę zaciemnia kolor. Dwa, że nie lubię spalonych kurwa lasów i tak dalej. Napełniają mnie niepokojem takie rzeczy. Takie. Tu musiała być niezła jazda po prostu, nie? No i pogorzelisko tak naprawdę, cmentarzysko tak naprawdę, nie? Ile tutaj przecież dziesiątek tysięcy zwierząt różnych, owadów i tak dalej spłonęło. No i co? Spojrzałem na mapę, w pizdu przede mną drogi i szukać pozytywu. Pozytyw jest taki, że nie zjadłem dobre śniadanie, zjadłem 6 jajek z warzywami, tak, z bułeczką. Mam jedzenie, mogę iść, tak, jest okej. Pogoda jest znośna, niebo jest dramatyczne, dobrze wygląda na wideo. Tak wygląda moja ścieżka. I c'est la vie. Trzeba iść. Trzeba iść. Zobaczymy, co tam za zakrętem dzisiaj czeka na mnie.
Tak. Dzisiejszy dzień więc dedykuję obracaniu złego nastroju w dobry, zwracając uwagę na pozytywy i praktykując wdzięczność. A więc wdzięczny jestem za to, że stopy mnie ci tak nie bolą, że mogę iść, że w ogóle mogę tu być tak naprawdę, nie? Że mogę sobie pozwolić na takie coś, żeby tu być, żeby to czuć, żeby iść, żeby się przemieszczać, żeby jeść, żeby trawić, żeby podejmować decyzje, tak? Żeby myśleć sprawnym, szybkim umysłem, którym mogę dysponować. Tak. Dużo pozytywów. No, to się rozłączam. Dalej 12:10, ale chcę powiedzieć, że diablo źle się tutaj nawiguje, bo znowu się zgubiłem, nie? Jakby przeszedłem skręt, musiałem się teraz znowu cofnąć. Tu jest po prostu plątanina ścieżek, żadnych punktów odniesienia. No i to jest takie... Kurwa, jak sobie mogę tutaj pomóc, nie? Może ustalę sobie azymut i wezmę sobie zwykły kompas. Mniej więcej jestem w stanie na podstawie tej aplikacji ustalić, w którym kierunku muszę się poruszać i wtedy będę widział, czy zbaczam, czy nie zbaczam, nie? Tutaj muszę skręcić, się okazało. Miło mi znowu widzieć w oddali ocean. Miło mi widzieć ocean. I to jest to woda. Tutaj widzisz tego joysticka? To to jest to. Ja nazywam te miejsca miejscami mocy. A tutaj można powiedzieć taki widok, krajobraz. Troszkę jak na naszych Bieszczadach, nie? Hej, oto ja i mój cień i mój kijaszek. Piękny tutaj widok na zakręcie, więc zatrzymuję się i chcę go, że tak powiem, uczcić. I chcę też powiedzieć, że chyba się odblokowałem wewnętrznie i już jest spoko, już mogę iść. Ciekawe, co to jest za miejsce. Tam pieski się wkurzają. A ja idę sobie dalej. Tu się jakiś asfalt pokazał w ogóle. Po raz pierwszy od dawna. Rzeczywiście.
Muszę sobie zerknąć na GPS-ka, gdzie teraz lecieć i przy okazji zobaczyć, co tam na tej Gai, na tej aplikacji słychać. Gdzie ja w ogóle doszedłem według niej. Tak. To jest mała przerwa na coś do zjedzenia. No ale powiem, że jestem zjechany ogólnie, nogi mnie bolą, stopy bardzo. Odparzone mam, obtarzone mam, odparzone mam, bąble mam, wszystko mam po prostu i mało dzisiaj uszedłem bardzo. Nie wiem, czy ja w ogóle uszedłem 10 km tak naprawdę dzisiaj, może 12 po górach, takich jakich są, no ale jednak. Spojrzałem teraz na Gai, to mam, kurwa, zrobiłem chyba 1/5 ogólnie tego, co mam zrobić do tego Monchique, czy coś takiego. A jest już 15:20 chyba. Za 3 godziny robi się ciemno, robi się zimno. Jest zachmurzenie, co wpływa na to, że nie będzie księżyca pewnie, bo zobaczyłem tak, że dopiero od 8 się przepogadza. Czyli jak nie ma księżyca, równa się chuja widać. A ja będę akurat na fragmencie poza szlakiem szedł wtedy. Ciekawe, co to będzie. Często jak jestem w podróży, to są różne takie elementy infrastruktury, tak zmieniając troszeczkę temat, bo i tak nie wiem, co będzie, które nie rozumiem, po co są, nie? I się tak zastanawiam często nad nimi. I na przykład zobacz, tutaj są takie, tej trakcji, takie elementy. I ja się zastanawiam, po diabła to jest, jak to działa. Bo myślałem, że to jest takie rozprężenie potrzebne, jeżeli na przykład jest zima czy lato, że się drut kurczy lub rozszerza, no ale przecież to nie o to chodzi, nie? To musi mieć związek chyba z tą elektrycznością jakiś, że tam jakaś pętla jest jakaś taka elektryczna. Diabli wiedzą, nie? No bo tutaj to co innego, to z tym czerwonym. To chyba rzeczywiście jest jakiś security. Jeżeli by się zerwało czy coś, nie wiem. Żeby jak się zerwie, to żeby nie spadło może? O, to miałoby sens trochę. Słońce ma się ku zachodowi, a ja muszę sobie powiedzieć wprost prawdę, że te buty rozjebały mi stopy po prostu i ledwo co idę ogólnie, nie? I Takie są fakty, że jednak one są zbyt twarde, wygumowane na przodzie. Podejściowe buty do długich takich marszrut to są nie najlepsze, więc prawda jest taka, że muszę kupić sobie nowe buty, jakieś lekkie adidasy. Do tego Monchique, gdzie mam dojść, zostało mi 12 km. Nie będę szedł tam poza szlakiem, bo stwierdziłem, że to mnie wykończy do końca. Tam jest dużo stromizn. Nie ma mowy, nie? Nie ma mowy. Więc do zachodu słońca została godzina. Będę szedł, szedł, szedł i rozbijam gdzieś namiot. I mam wyjebane i czekam do jutra. Potem jutro uderzam do tego Monchique i tam najpewniej zostanę na 2 dni. Podleczę trochę stopy, kupię nowe buty, jakieś szmaciaki lightowe. To jest większe miasto, więc nie powinno być z tym problemu. O ile święta nie pokrzyżują mi zamknięte sklepy. No i tak to wygląda. A tutaj dzicz zupełna. Nie spotkałem dzisiaj w ogóle ani jednej osoby. 0 osób. Może 2 samochody przez cały czas. Może ładnie, ale prawda jest taka, że z każdym krokiem czuję tylko ból stóp. Więc nie mam siły się tym jarać. Słucham e-booka, słucham słuchowiska radiowego Wiedźmin wydawnictwa Supernowa. Jeszcze raz całą sagę Krew Elfów. W tej chwili zaczynam pierwszą księgę z tej sagi i to trzyma mnie na duchu, tak bym powiedział. Tak. Na szczęście prąd mam, internet też, więc mogę to robić. I chciałbym mieć teraz inne buty na nogach, nie? I zdrowe stopy. O, takie życzenia. Chciałbym to, chciałbym tamto, chciałbym tamto. <laughs> Nie zawsze można mieć to, co się chce. No, Ale pięknie jest tutaj. Zrobię zdjęcie. Jak robię film, to mogę też robić zdjęcie. 17:30. 17:30. Związałem mocniej buty i kurwa nie ma, że boli. Idę i idę. Zaczynam się chyba robić śpiący, bo wynajduję jakieś miejscówki na namiot. W sensie znajduję jakieś miejsce, patrzę, tu bym się mógł rozbić, nie? No. Ale nie. Idę dalej, chcę zejść w dół do rzeki. W dół do rzeki chciałbym zejść. I potem wzdłuż drogi będę szedł sobie do tej miejscowości. Swoją drogą napotykam takie odchody i zastanawiam się, jakie to może być zwierzę. Taka idealna kulka. No. Co miałem jeszcze powiedzieć? Aha, że w ogóle tutaj te tereny, no to są... To jest promiejscówka na enduro jeżdżenie, na taki lekki teren średni, nawet ciężki jak ktoś chce, bo tutaj możliwości jest dużo. A to przecież wszystko jest legalne, to są normalnie drogi, nie? Tak naprawdę tutaj widać ślady samochodów przecież, nie? Ja oczywiście tutaj nikogo nie widziałem, pewnie tutaj w sezonie dużo się dzieje, no ale w styczniu, w grudniu już idealna pogoda na motor tak naprawdę. <laughs> Jezus Maria, no po prostu perfekcyjna. To jest taki dzień jak dzisiaj, że nie wali słońce. Coś pięknego. No. Ciężki dzień, nie? Tak naprawdę dla mnie. Pewnie ta wigilia, nie? Mnie ryje mi beret. Kurwa, bo miałem przecież spędzać z dziewczyną tą wigilię. Tak sobie planowałem, że wezmę, wyciągnę z wigilii to, co najlepsze i zrobimy to, nie? Czyli jakby weźmiemy tylko karpia, tylko makówki i ewentualnie grzybową zupę lub no i poza tym nic więcej, nie? Siedzenie, oglądanie filmów i żarcie i sobie jakby bliskość, ale kurwa coś się jej podziało i przestałem ją rozumieć, dlatego musiałem się z nią rozstać. Nie. W każdym bądź razie przez jakiś czas nie wiedziałem, co zrobić. Tak samo jak tutaj. Zobaczcie, jakie skrzyżowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dróg. Gdzie to skręcić, nie? Dobrze, że mam tego GPS-a bez odbioru. No to można by technicznie rzec, że już pierwsza gwiazdka wzeszła na pewno gdzieś. No to wszystkiego najlepszego. Merry Christmas, kurwa.
Kolacja wigilijna. Te parówki takie jadałem lepsze. Faktycznie. Ale ten sos jest ostry, więc jakby dodaje takiego charakteru im. No nic, zjem szybko tu. Nie chcę jeść przy namiocie, żeby nie kusić jakichś zwierząt. Zejdę do rzeki. Zejdę do rzeki i się rozbijam tak naprawdę. Może jutro będzie jakaś lepsza energia. No jak Bóg da, żeby jutro było, to może będzie jutro lepsza energia. No dobra. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Jak będzie internet, to wrzucę, a mogę dzisiaj nie wrzucić, bo widzę, że jest zasięg E, więc to nie wróży zbyt dobrze. Może przy rzece będzie inaczej, bo to jest niżej. Tak. No, komary. <laughs> Spójrz, jaki cień daje od księżyca. Niesamowite to jest, nie? Że aż tak kurczę świeci. Jeszcze nie ma pełni. Będzie za 2 dni. I dlatego tak dobrze się idzie w nocy. Ale chciałbym powiedzieć o czerwonym świetle. Widzisz? Jak już w nocy, to lepiej używać czerwonego, bo białe światło w nocy potem gorzej widzisz, tak? Nie masz co prawda ostrości przy czerwonym świetle, ale i tak widać i można się łatwo przyzwyczaić. No oczywiście w taką noc jak dziś, z takim księżycem, to nie problem i się tego nie używa. Natomiast zasadniczo też czerwone światło jest mniej widzialne z daleka, więc pozostajesz bardziej incognito, jak ci na tym zależy. No i co? No i nic, no ja sobie schodzę dalej. Nie wiem, już niedużo zostało, 1,5 kilometra, natomiast tam to niewiele zmienia. Jedynie co to tam jest szosa, jakaś taka. No i tam można już potem cisnąć prosto do tego Monchique, czy jak tam, no pewnie tam dzisiaj nie dojdę, ale planuję iść do godziny 20, czyli jeszcze jakieś 2 godziny. No i spokojnie, no i pracuję generalnie ze swoją psychiką tak naprawdę tutaj przez cały czas. No bo przecież jestem w górach, na pustkowiu, samemu, w Wigilię, po rozstaniu z kobietą. I się trzeba tutaj jakoś ogarniać, tak?
Taka to jest karma moja. Tak to wygląda. Ale już nie będę o tym narzekał. Idę sobie. Za chwilę podłączam telefon, bo już mi zostało 20%. Hej. Kurwa mać. Coś mnie tutaj podkusiło, że niby na szczycie tego wzgórza jest zajebiste miejscowa na namiot, ale po prostu trochę już wszedłem za dużo. Teraz aż mi się źle wycofać, to jest tak stromo. Te drzewa tam. Wydaje mi się, że to jest szczyt według GPS-a. Ale czy on będzie wypłaszczony, czy tam będzie możliwość rozbicia namiotu? Bo tutaj to masakra. No tam co? Chciałem zejść do drogi, ale jakoś mi się tak przykro zrobiło, że uciekam z tych gór do świateł. Jakoś tak poczułem, że nie chcę tam iść. Że chcę zostać tutaj. I tam są jakieś psy, szczekają. A tutaj jest tylko księżyc. I internet LTE. <laughs> I po prostu może tu, nie? Dobra, idę do góry jeszcze. Do tych drzew. Ile to jest? 500 metrów. Kurwa, dużo. Dobra, idę. Trudno.
Zobacz, jakie to jest tricky. Tu jak jest kursor, tędy szedłem i potem obszedłem tutaj dookoła to koło, tak jak grot strzały pokazuje w ten sposób. I myślałem, że idę na szczyt góry. Dokładnie szczyt to jest to kółko, nie? Tu. A ja tak naprawdę byłem oparty o drzewo w drugą stronę i źle wymierzyłem ten szczyt. I de facto wróciłem dokładnie na tą samą ścieżkę, zrobiąc pętlę na ścieżkę, po której już szedłem. I tutaj to jest ta ścieżka. Słabo widać, może włączę, albo nie będę tutaj świecił już tym, ale... W każdym razie musisz mi wierzyć, że tutaj jakby jest uliczka, a tutaj jest moja mieścina i tutaj będę spał. Nie jest to perfekcyjnie, bo jest przy drodze, no ale kurwa, jest Wigilia, kto to będzie jeździł? Raczej spokojnie. I jest widok z góry, jest księżyc, jest okej, nie? Ta miejscowa jest dla mnie... Nie jest idealna, nie jest perfekcyjna, bo mi widać z drogi bardzo, ale jeszcze chwilę się rozejrzę, ale myślę, że bielszej nie będzie, także plecak już zrzucam, ale jeszcze mogę chwilę zajrzeć. Nagram coś jeszcze potem i tyle. Pozdrawiam z księżycem. Pan Twardowski pozdrawia. Dzień dobry. No cóż, nie pozostaje mi nic innego jak pogratulować sobie perfekcyjnego naciągu namiotu.
Naprawdę się, kurwa, wyłączyć to białe światło. Naprawdę się postarałem. A, piękna noc, nie? Jednak tu jest lepiej niż... Mam nadzieję, że mnie chociaż trochę widać. Lepiej tu jest niż nad morzem. Jest dużo cieplej, dużo mniej wieje, jest dużo mniej wilgoci, tak mi się wydaje. Jednakże ja nawet liczę na to, że rano nie będzie po prostu mokrego namiotu. I to by było coś, nie? O ile będzie rano, tak naprawdę. To nigdy nie wiadomo, ale wskakuję do środka, nagram jeszcze końcóweczkę. A właściwie to już nagram końcóweczkę, albo nie, nagram jeszcze w namiocie jednego shota. Ej, dobra, już nic nie nagrywam. Już jest za ciemno i w ogóle. Dobranoc.